Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam zaprezentować chcę olejek, który nazywam olejkiem posłańca. Jest to cudowna mikstura i moim zdaniem jest to jeden z najbardziej potrzebnych magicznych olejków. Ja zawsze mam przynajmniej buteleczkę w domu, ponieważ czyni on nasze życie o wiele, wiele łatwiejszym. Przede wszystkim jest to mikstura otwierająca drogi i zapewniająca nowe możliwości, właściwie na każdym poziomie. Usuwa również wszelkie blokady, które mogłyby wpływać na nasze działania. Jest dobra szczególnie w czasie podróży, załatwiania najróżniejszych spraw, szukania nowych rozwiązań, także szukania na przykład nowej pracy, nowego mieszkania, nowych znajomości. Nadaje się także do przyspieszenia postępu praktycznie w każdej materii, więc jak widzicie ma ona nad wyraz wiele benefitów i poza tym jeszcze przeciwdziała negatywnym skutkom retrogradacji Merkurego. Więc można powiedzieć, że jest to cudowna mikstura o bardzo, bardzo, bardzo wielu poziomach działania. I yy, dzisiaj przedstawię Wam, jak tę miksturę zrobić. Zanim jednak do tego przejdziemy, to może powiem o tym, co będzie nam potrzebne. Więc będzie nam do tego potrzebna oliwa z oliwek, olej rycynowy. Natomiast ziół będą nam potrzebne yy, trawa cytrynowa, czerwony sandałowiec, cedr, mięta i szałwia. Jeszcze duży anyż gwiazdkowy, to jest również bardzo istotny. Natomiast olejków będą nam potrzebne sandałowiec, trawa cytrynowa, mm, High John Root, olejek miętowy, pomarańczowy oraz różany. Na koniec będziemy potrzebowali buteleczki oczywiście, oczyszczonej wcześniej, oraz małego kluczyka. I to musi być kluczyk, który kiedyś faktycznie coś otwierał. To nie może być taki kluczyk symboliczny, kluczyk zabawka, kluczyk talizman, tylko to musi być kluczyk, który faktycznie spełnił swoje zadanie i ma tą zdolność otwierania, prawda? No dobrze, i teraz jeżeli już wiemy, co jest nam potrzebne, to możemy przystąpić do tego, aby się pomodlić nad składnikami roślinnymi, żebyśmy mogli przebudzić ich moc. A więc wszystkie olejki i wszystkie zioła warto jest tutaj zgromadzić. Pamiętajcie o tym, że najlepsza modlitwa, ja zawsze, zawsze to powtarzam, ale moim zdaniem zawsze należy to powtarzać, to jest modlitwa z serca, nie przez wyuczone formułki. Modlitwa musi być żywa, musi być żywym dialogiem z sakrum, musi zawierać waszą czystą intencję, waszą żywą i prawdziwą intencję.
To nie jest istotne, do kogo się modlicie, czy się modlicie do przodków, czy się modlicie do jakichś bóstw, czy się modlicie do jakichś duchów opiekuńczych. Ważne jest tylko, aby ta modlitwa była szczera i prawdziwa i zawierała właśnie to, o co tak naprawdę prosicie. Więc ja to teraz właśnie uczynię. I teraz, kiedy nasze zioła już są gotowe do pracy, będziemy mogli się zająć wykonywaniem naszego olejku. Więc na początek bierzemy naszą buteleczkę, którą uprzednio należy oczyścić, co możemy zrobić przez pryskanie ją na przykład właśnie octem siedmiu złodziei lub przez oczyszczenie w dymie naturalnego kadzidła. Ja używam tutaj kadzidełka pyłkowego. I to jest akurat sandałowiec, więc też współgra on z naturą mojego zaklęcia. Oczywiście możemy też buteleczkę przesunąć dziewięć razy nad ogniem. I do tej buteleczki wlewamy połowę oliwy z oliwek. Oliwa z oliwek jest tutaj bardzo istotna, gdyż uniwersalizuje działanie naszego olejku i także kotwiczy je na planie materialnym. A więc można powiedzieć, że służy zmaterializowaniu naszego zaklęcia. A następnie dodajemy oleju rycynowego. Olej rycynowy ma taką własność, iż przyspiesza wszelkie sprawy po prostu. Jest bardzo dobry też we wszelkich zaklęciach uzdrawiających, ale przede wszystkim przyspiesza wszystkie nasze działania. Olej rycynowy jest jednym z najgęstszych olei, więc on sobie troszeczkę chwilką będzie tak ciurkał. I teraz tutaj mamy taką ilość olei bazowych, jaka nam jest potrzebna. Bierzemy sobie rondelek. W naszym rondelku umieszczać będziemy zioła. Na początek umieszczamy w nim dwie części trawy cytrynowej i to takie, no, nie należy jej skąpić, tak? Myślę, że to będzie w porządku. Trawa cytrynowa jest niesamowitą rośliną, wspaniałą, naprawdę wspaniałą, zwłaszcza tutaj w tym olejku. Ona daje nam nowe możliwości, otwiera przed nami nowe drogi, oczyszcza te nowe drogi, niweluje wszelkie blokady. Jeżeli właśnie cokolwiek nas powstrzymuje, to trawa cytrynowa daje taką energię, która po prostu sprawia, że i tak idziemy do przodu. Można powiedzieć, że energii trawy cytrynowej nie da się zatrzymać, to jest naprawdę wspaniała roślina.
I ona stanowi całkowitą bazę taką roślinną naszego olejku. I teraz do tego dodajemy sobie mięty. Mięty dodajemy jedną część. I tu damy sobie taką płaską łyżkę. Mięta przyspieszy nam działanie całości, a także daje nowe możliwości. Daje nowe, świeże możliwości, nowe, świeże spojrzenie na rzeczywistość. Więc też jest bardzo ważne. Dodajemy tutaj szałwię, również płaską łyżeczkę, zwykłą szałwię lekarską. I szałwia zapewnia większą aktywność mentalną, duchową, emocjonalną, a także oczyszcza te wszystkie ścieżki i nasze działania ze wszystkich jakichś takich szkodliwych wpływów, które mogłyby próbować nas powstrzymać. Do tego wszystkiego dodajemy czerwonego sandałowca. Czerwony sandałowiec jest lepszy, jeżeli chodzi o zaklęcia związane właśnie z podróżami i tak dalej. Jego również dodajemy jedną część. Czerwony sandałowiec przede wszystkim otwiera drogi, harmonizuje także przepływ energii w różnych ścieżkach, a także łączy nas z wymiarem duchowym i tak naprawdę zapewnia nam opiekę i przewodnictwo, cokolwiek nowego nie będziemy robili. I na koniec dajemy jeszcze dwie rzeczy. Dajemy mianowicie pół części cedru, odrobinkę dosłownie. Nawet tutaj jest troszkę za dużo, wystarczy taka duża szczypta. O. Ponieważ cedr daje siłę i pewność siebie, która jest nam też potrzebna, aby iść do przodu, a także zabezpiecza stan posiadania. Chodzi o to, że jeżeli robimy jakieś, potrzebujemy jakichś nowych rozwiązań, nowej pracy, nowego mieszkania, tak, nowych znajomości, nowych punktów zaczepienia, nowych perspektyw, to cedr sprawi, że te rzeczy nie tylko pojawią się w naszym życiu, ale że będą już w nim. To znaczy nie znikną nagle, że pojawią się tylko na chwilę i później znikną, ale że w nim zostaną. I na koniec do tego wszystkiego dodajemy jeden duży anyż gwiaździsty. Anyż zwiększa świadomość i oczyszcza ją. Chodzi o to, żebyśmy jakby podczas tych zmian, które nadejdą, byli jak najbardziej świadomi, abyśmy mogli jak najlepiej je wykorzystać. Ten anyż gwiazdkowy dobrze jest tutaj sobie troszeczkę zmiażdżyć. Wystarczy, że go porządnie skruszycie i również go dodajemy do naszej mieszanki. Dokładnie, całość zalewamy sobie naszą mieszaniną dwóch olei. Całość będzie taka w miarę gęsta. Jak mówiłem, olej rycynowy jest dość gęsty. I teraz, tak jak zwykle zalecam, to wszystko sobie możemy odrobinkę podgrzać.
Jak dla mnie alchemia zawsze wymaga tego ognistego elementu, więc zaczynamy sobie nasz olejek trochę podgrzewać. I e, nie robimy tego szybko bynajmniej, robimy to powoli, robimy to delikatnie. Zawsze mówię, że przy olejach musicie szczególnie uważać, żeby tych ziół nie usmażyć. Na szczęście w tej chwili ten dźwięk, który nam syczy, to jest dźwięk paliwa po prostu w mojej kuchence. I sobie tak powolutku ten olejek będziemy podgrzewać. Możemy go także delikatnie mieszać. Chodzi o to, żeby był ciepły. Może być nawet mocno ciepły, ale nie powinien, zdecydowanie nie powinien i nie może być za gorący. Ta praca wymaga cierpliwości i na pewno nie jest to coś, co zrobicie w chwilę. Tak naprawdę powinniście go podgrzewać przynajmniej około czterdzieści minut. Mieszając, jeżeli się za bardzo podgrzeje lub zobaczycie, że zaczyna pojawiać się na nim piana, to natychmiast właśnie trzeba go odstawić, poczekać chwilę, być może pomieszać. Także ta praca wymaga bardzo dużo cierpliwości. W tym czasie właśnie dobrze jest bardzo skupić się na intencji naszego zaklęcia i również należy wspierać to zaklęcie przez odpowiednie modlitwy, przez skupienie na intencji, przez odpowiednie zaklęcia. Jak najbardziej. W czarostwie tradycyjnym to jest zresztą taki moment, w którym się recytuje wiele zaklęć lub nawet czasami się je śpiewa. Ja to teraz zrobię, więc zobaczymy się po przerwie. W kuchence nam już ogieniek zgasł, możemy to wszystko sobie zdjąć. I e, taką miksturkę najlepiej jest jeszcze podtrzymać około pół godziny w cieple, można ją w coś owinąć, żeby ona sobie tam nachodziła na spokojnie. Robienie olejków, wiecie, wymaga troszeczkę cierpliwości i tak naprawdę to nie jest taka e, super szybka sprawa. Więc tu też zobaczymy się za chwilkę. W porządku, nasz olejek już wystygł, spokojnie mogę tego dotknąć, więc będziemy teraz dodawali do niego olejków eterycznych. I na początek przede wszystkim dodajemy sandałowca. Już mówiłem, sandałowca czerwonego, który zapewnia nam opiekę, przewodnictwo wyższych mocy i także otwiera przed nami ścieżki i daje nam nowe możliwości. Sandałowca dodajemy tutaj około dziewięciu kropli. Dobry olejek sandałowy jest dosyć gęsty, więc troszkę to trwa, ale z drugiej strony nie przelejecie go. Ma to też swoje plus.
Dokładnie tak, dziewięć kropelek sandałowca. Następnym olejkiem, którego dodamy, jest trawa cytrynowa. Jak już mówiłem, jest ona całkowitą podstawą naszego zaklęcia. I również jej dodajemy dziewięć kropli trawa cytrynowa, więc nowe możliwości, postęp, nowe ścieżki, o, pięć, dziewięć, tak jest, dziewięć kropelek. Następnie dodajemy sobie dziewięć kropli korzenia High John, który niszczy wszelkie blokady przed nami i zapewnia nam zwycięstwo i powodzenie i sukces, osiągnięcie sukcesu na każdym poziomie, a także przyspiesza nasze zaklęcie. Jeżeli nie macie korzenia High John, możecie w tym miejscu użyć imbiru i dać po prostu dziewięć kropli imbiru. Następnie dodajemy sobie sześć kropli róży. Róża ochrania nas i harmonizuje emocje wokół nas i zapewnia nam taką delikatną ochronę, która nikogo nie rani, co też jest bardzo dobre, prawda, jeżeli szukamy nowych możliwości. Więc róży dajemy tutaj, jak już mówiłem, sześć kropelek. I na koniec dodajemy trzy krople mięty, która zapewnia nowe możliwości, świeże możliwości i dosłownie trzy kropelki pomarańczy, która zwiększa siłę przebicia. O, pięć mi wpadło. Dodaje pozytywnego myślenia, dodaje energii, dodaje werwy. Pomarańcza jest jak taki, wiecie, promień słońca. Wpadłem pięć kropelek, myślę, że tak naprawdę ni- nic mi nie ubędzie przez to. Warto teraz to wszystko zamieszać, a następnie będziemy naszą miksturę filtrowali. I przelewamy ją sobie przez siteczko, nie przez żaden filtr, bo resztki roślin nam tutaj wcale nie przeszkadzają, wręcz przeciwnie. Jest w nich moc, która przecież wspomaga nasze czary, nasze zaklęcia. I dobrze jest to oczywiście przecisnąć troszkę. Zużyte resztki roślinne możecie zakopać pod jakimś drzewkiem lub też gdzieś zakopać przy domu. To jest najlepsze, co możecie z nimi zrobić. Tak właśnie wygląda nasz olejek posłańca, który za chwilę przelejemy sobie do buteleczki. Jak widzicie, zyskał on taki ładny, zielono, lekko złotawy kolor. I teraz bierzemy buteleczkę. W buteleczce, w naszej oczyszczonej buteleczce umieszczamy kluczyk.
I całość zlewamy sobie do tej buteleczki. Jak widzicie, on ma bardzo ładny kolor, taki właśnie złocisto-zielonkawy. I te resztki roślin, które są w nim obecne, na pewno nie szkodzą, a wręcz pomagają. Tak, żebyśmy mogli wykorzystać w całości ducha tych roślin, ich moc, ich magię, ich potęgę do przyspieszenia i ułatwienia nam wszelkich spraw, którymi będziemy się zajmować. Nasz olejek posłańca zakręcamy. O, tutaj widzę, jest jeszcze ziarnko anyżu gwiaździstego. Można je dorzucić jako taki symbol właśnie świadomości. I tak właśnie wygląda nasz olejek. Nie wiem, czy widać ten kluczyk, ale tam w środku jest kluczyk. Jak potrząśniemy, to słychać go. I tak wygląda nasza mikstura. I teraz jak jej używamy? Ano przede wszystkim możemy jej używać na sobie i należy nią posmarować zwykle gardło, splot słoneczny, można smarować ręce, można smarować skronie lub trzecie oko, abyśmy właśnie mogli widzieć nowe możliwości i mogli je dostrzegać. Możemy tą miksturę również posmarować na przykład nasz samochód, chociażby. Zwłaszcza przed naszego samochodu, przed udaniem się w podróż. Możemy jej troszeczkę umieścić na naszych butach przed udaniem się w podróż. Jeżeli chcemy na przykład wysłać jakiś list w sprawie pracy, no to możemy troszeczkę tej mikstury na nim umieścić. Współcześnie wysyła się maile, więc to jest czasami trudne, no ale jeżeli chodzi o jakąkolwiek korespondencję lub na przykład paczkę, którą chcemy wysłać i martwimy się, że ona gdzieś nie dotrze, również możemy troszeczkę tej mikstury na niej umieścić. Najlepiej tak naprawdę jest używać jej na sobie wtedy, kiedy no, jesteście w takiej sytuacji, w której tego potrzebujecie. Na przykład właśnie idziecie poszukać nowej pracy, czy też jakieś nowe kontakty wam są biznesowe potrzebne i tak dalej. Wtedy możecie się nią posmarować. Jest to naprawdę świetny sposób na to, aby wspomóc każdą rzecz, przyspieszyć działanie każdej rzeczy, otworzyć przed sobą nowe możliwości. Także jak mówiłem, ten olejek jest jednym z takich najbardziej chyba podstawowych olejków magicznych, takie totalna, totalna podstawa warsztatu każdego czarownika i myślę, że także osoby, które się nie zajmują magią, naprawdę wiele mogą skorzystać na tym olejku. No dobrze. W każdym razie ja wam na dzisiaj dziękuję. Zachęcam was nieodmiennie do tego, żebyście dali łapkę w górę, żebyście zasubskrybowali mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, gdyż w ten sposób wspieracie ideę magicznego odrodzenia w Polsce. No i właściwie to tyle. Mam nadzieję, że mój olejek ułatwi wasze życie i otworzy przed wami wiele świetnych nowych możliwości. Ja zaś na dzisiaj dziękuję i do następnego zaklęcia.